Siemano widzowie, z tej strony Milaneq i dzisiaj, jak to wam obiecałem, gramy no tego Tycoona. Um, jak widać tutaj mm, mało mam. Nie oszukujmy się, ale tutaj halo, to się musi trochę, trochę tak, o, jak widzicie, już to jest zrobione. Tutaj sobie skaczę. Co to? A, to ostatnio, w ostatnim odcinku zrobiłem faktycznie. Um, Okej, to tutaj mam coraz więcej pieniążków, nie wiem czemu. Okej, no to tutaj mam zero. Fajnie. No tutaj ile będę miał? Też zero. To dużo. Tutaj? No to jest totalnie dużo. Zero. Zero. Zero to tyle. To jest zero. To jest zero. No więc... Okej. No i teraz widzimy. Oczywiście Wither Storm. I sorry za, za taką przerwę, ale... No jednak trochę się robiło tego Tycoona. Znaczy... Trochę musiałem tego... No, grałem dwadzieścia minut, taki jeden odcinek trwa, wiecie dlaczego? I w ogóle też subskrybujcie mnie i oglądajcie Rivalsy, bo Rivalsy są trochę lepsze. Automatyczne, co? Co? Say what? To mi automatycznie zbiera. Say what? Okej, to fajnie. Um, że mam zero tutaj. To dlatego tak, ale szybko mi dochodzą te pieniądze, jak można zauważyć. Prędkość, ja nie chcę prędkości chodzenia, już to kupiłem ostatnio. <clears throat> Co za skam. Skamy. Oj, tutaj coś będzie. No jest, coś za dwa biliony, nawet nie wiedziałem. Mm, Okej, tutaj sobie... Ojoj, nie, nie, nic nie chcemy kupować, nie, nie wydajemy już na tą grę, zero, y, już w ogóle nie wydajemy na tą grę. Mm, pod tym filmem zostawcie dziesięć lajków i oczywiście subskrypcję i komentarze i udostępnijcie ten filmik, bo opłaca się serio. Z biegiem czasu to będą jeszcze lepsze filmy na tym kanale, bo <clears throat> może będą montowane. <laughs> Ja. Jak to zabrzmiało, jakkolwiek to zabrzmiało, to tak będą montowane. Słychać mnie? Słychać, nie słychać. Teraz mnie słychać.
Mm, Okej, no to teraz B. Oczywiście to jest mój... Oczywiście subskrybujcie ten kanał z, z dzwoneczkiem też można. I w ogóle zobaczcie ten film taki, taki długi, dwadzieścia minut chyba ponad, z Witherstormem. Jakby oczywiście mi się nie nagrał głos. A nie chce mi się tego wszystkiego powtarzać, więc no, po co ja tutaj chodzę w ogóle? Jak ja chwilę i już mam. Okej, zrobię ten domek i, i to będzie taki krótki odcinek, tak jak wszystkie w ogóle, oprócz tego dwudziestego. Ym, oczywiście każdy film, jak zobaczycie, to, to oczywiście nie zmuszam. Włączaj, włączajcie Rivals. <clears throat> Też polecam tę grę Rivals oczywiście i tą grę. To jest... Yy, przy, czekajcie. Przeż... Po co ja to piszę? Przeżyj na tratwie, to po prostu... No po prostu przeżyj na, traj, na tratwie tycoon, jakoś tak to się nazywa, więc no... Ojej, ja tego nie chcę. Okej, cztery biliony, no to chyba coś sobie kupię. Tutaj coś na pewno. Pah, ile dostaję już? Pon, pon, dziewięć. Okej, dawno w tą grę nie grałem. I to serio, że nie wiedziałem, że aż tyle dostaję. No serio, no to takie pięć dni jakieś. Od tego czasu w ogóle nie wchodzę. Dlatego zapomniałem i nie patrzę na ten film. Dlatego nie widziałem, ile było lajków i w ogóle mi żadne powiadomienia nie przychodziły i to głupie trochę, bo nawet jak mi pisaliście, czy chcesz Robuxy, ja nie potrzebuję żadnych Robuxów, widzowie. Uspokójcie się. Nie jestem aż taki biedny. Hmm. <laughs> Jak tokolwiek zrobię. Sorry, że się powtarzam, okej? Mm. <coughs> I sorry, mam trochę zdarte gardło. Mm. No i okej, no to <clears throat> zrobię ten dom już do końca, no bo jednak możemy przy tym takim sobie pogadać, bo to takie normalne jest. Oczywiście piszcie w komentarzu. No ten tycoon jest taki normalny, jest już sześćdziesiąt pięć, sorry za mój an analfabetyzm, ale no. A, no to normalne jest po prostu u mnie. Pyk, pyk. I teraz robię tak. Uwaga, rozpęd i pff. <laughs> Nie, nie. No i siła. Nie chcę być duży. No i jestem już za duży. I już nie mam. Widać taką zmianę, prawda? Czuć. Ja to czuję normalnie.
Ostatnio trwał sześć, nie, pięć minut. Um, a teraz będzie trwał trochę więcej, bo muszę jednak zrobić tutaj. Znaczy ja bardziej do was gadam, wy możecie mi napisać w komentarzach. I jakby co taki um, drugi Milanek taki, co ma włosy bacona, ma ten taki, wiecie, co ja, jak, co on napisał jakby, że to on jest twórcą tych odcinków, to tak mogę to potwierdzić, to ja napisałem, ale z innego konta, bo nie znam hasła na to konto i to, to tak mi się trochę zapomniało się i będę musiał sobie przypomnieć i się zaraz zaloguję. Ale no, to ja, tak. Um, ale tak to to... Okej. To, to byłem ja. Powiem tyle. I jak będziecie mówić mi, że to nieprawda, to no to, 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 po, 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 po. I jakby co to mój nick, to tutaj wam napiszę i ty z podłoga Milanek. O, podkreślam, to jest mój nick. Jeszcze sobie tak zrobię i tutaj sobie dodam. No i to jest, to jest mój nick. Tutaj możecie sobie zobaczyć, chwilę wam dam, żebyście zobaczyli. Okej. No to tutaj ściana. Ja nie chcę ściany. Ja chcę przechodzić przez to. Okej, okay, trochę długi będzie ten film, ale... No, halo, tutaj na dachu też coś będzie? No nie wierzę. Długi będzie ten film jednak. Trochę nawet dziesięć, ponad dziesięć minut, okej. No to to... Zasługuję na dwanaście łapek w górę. No, damy radę na pewno, bo ostatnio jak poprosiłem was o pięć lajków, to oczywiście zostawiliście, więc na pewno damy radę. Na pewno i będzie part kolejny. Tak, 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 damy radę. Okej, no to tutaj py... O kurde. Pyk, pyk, pyk. No nie. No nie. Pum, pum. Okej, no i chwilę sobie poczekamy, bo oczywiście nie mogę. Nie mogę tak wziąć raz, raz, dwa. I no oczywiście nie. Okej, widzowie, to ja bym chciał już z wami zakończyć, bo to, to, to się przedłuża. Po prostu nie chcę, żebyście się zanudzili, więc do następnego odcinka pamiętajcie, dwanaście lajków, subskrybujcie kanał, udostępniajcie i piszcie komentarze. Pa!